Słuchajcie, tak wygląda, proszę bardzo, pudełko po rozpakowaniu. A przepraszam, to jest mój hełm ochronny, więc to ja muszę, odzież ochronna.
Tak patrzę.
Już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda.
To jeszcze zanim
Proszę bardzo, mamy wszystkie elementy, które są pooznaczane tutaj. W każdym razie mamy sporo elementów prostych, mamy sporo elementów giętych, mamy bez liku różnych takich nakładek, łączek i tak dalej, które trzymają tę konstrukcję w całości.
Czyli to jest ta końcówka B.
Jest bardzo dokładna, fajna instrukcja z rysunkami i to jest ok. Będę robił kotwę z pozycji numer 1, a dziewczyny szukają elementów do zrobienia czego? Okienek i drzwi. Lufcik i drzwi. Będą teraz wyszukiwać elementów tam. Dobrze, że to wszystko jest opisane i oznaczone, więc łatwiej. Dobra, a ja zaczynam wiercić. Jest sukces. Udało mi się zrobić kotwę pierwszą. Ha. No generalnie nie było to trudne jakoś szczególnie.
Pasujesz do tej ramki na szaro.
Po kotwach, które tam leżą, skręciłem... To nie jest rama, że obraz dla ciebie, tylko proszę Państwa, to jest lufcik.
Proszę mnie w ramkę. Po jakim czasie to skręciłeś?
To jest lufcik.
Po godzinie.
Już tak na pierwszy rzut oka widać, że dosyć porządna ta konstrukcja będzie jednak. Jednak będzie porządna. My tutaj się baliśmy, że może będzie za delikatna, ale nie. Jest sztywna, porządna, także dobra.
Ogarniamy powoli. Kotwy zrobione, drzwi zrobione. Nie jest to takie trudne jak na razie. Lufciki zrobione. Porozkładaliśmy już sobie, posegregowaliśmy. No i skręcamy front. Mamy pierwszy szczyt zmontowany, więc chyba nie jest tak źle z nami. O właśnie, tu pokażemy wam, że o, proszę, się samo otwiera, proszę, jaki bajer.
Blokada w tą się nie otworzy.
Musieliśmy troszeczkę czasu rozkminić, jak to jest dokładnie, ale się okazuje, że jednak producent tutaj przemyślał pewne aspekty, <laughs> tylko myśmy nie zauważyli ich. A że wszystko jest fajnie, da się to zmontować. No i teraz ja sobie mogę odpocząć, a one tak stoją bidne i trzymają i nie mogą tego puścić, bo się zawali. <laughs> Dobra, biorę się, skręcę te drzwi. Tu macie, o zobaczcie, zawiaski. Zawiaski dokręcamy w otworki, tak jak lufcik. O, i lufcik po otworzeniu. Proszę bardzo, otwieramy i mamy tutaj zawiaskę. A że wszystko jest fajnie i idealnie dopasowane, proszę, nic się nie obciera o siebie. Jest dobrze. Tu są drzwi, lufciki, wszystko już jest ogarnięte. Teraz tylko robimy, żeby łączyć łuki ze sobą. To jest najważniejsza nasza praca teraz, ale idzie bardzo fajnie. Aż się błyszczy, proszę bardzo. Wszystkie łuki zrobione. Teraz musimy tylko połączyć. Już się we trójkę za to bierzemy, to pójdzie szybciutko.
Jak to wygląda? Mamy, proszę bardzo, mamy trzy takie konstrukcje zrobione. To jest nasz autorski pomysł. Tak nie było w instrukcji. Więc zrobiliśmy trzy takie łuki z poprzeczkami. I teraz będziemy je łączyć łukami, które są tutaj. Proszę, proszę, zaczyna to nabierać kształtów. I nawet dziewczyny wzięły się za robotę, także nie jest źle.
Czekaj, już są tutaj
Jest dokończone ostatnie elementy poprzeczki łączące i tylko front trzeba zainstalować, tylko front tutaj. I to samo na końcu. Drzwi będą po jednej i po drugiej stronie.
No i proszę, szklarnia już w dużej mierze zmontowana. Psy mi tu grasują. <laughs> Cała nie do przeniesienia, ale po rozkręceniu na pół i dzięki sąsiedzkiej pomocy udało się przenieść. No i teraz tylko trzeba ją dobrze ustawić, wypoziomować i będę kopał dołki. I już, szanowne Państwo, wykopane dołeczki pod połowę szklarni. Teraz tylko musimy ją umieścić we właściwym miejscu, wypoziomować. Proszę bardzo, szklarnia wpadła w dołki, przynajmniej połowa. Ale niestety, gdyby się nam pogoda zepsuła, to wciąż pracujemy pod gołym niebem. <laughs> A już moglibyśmy w szklarni pielić, no ale póki nie ustawimy, to i nie naciągniemy poliwęglanów. Także teraz pracujemy nad poziomami, pionami. Jak to wygląda u nas? Proszę bardzo, sprawdzamy. Poziom jest. Sprawdzamy tutaj.
Pion jest. Sprawdzamy tutaj. Pion jest. I sprawdzamy tutaj poziom. No prawie jest, prawie idealnie. Tu nam się coś przesunęło, ale to o milimetr. Dobra, więc to jest ok. A gdzie nie jest ok? Ano jak dotkniemy w ten sposób, to nie jest ok. Nie jest ok, czyli górą szklarnia za bardzo opada na prawo, ale to oznacza, że po prostu te dołki tutaj wykopałem lekko za głębokie i po prostu szklarnia się pochyliła w tamtą stronę. Zresztą nawet widać, bo tu listwa jest trochę nad gruntem, a tam wszystko popadało, więc zaraz popraweczki czekają i będzie cycuś glancuś. Wszystkie przęsła trzeba ustawić w jednej linii, żeby nie było takiego zwichrowania, prawda? Jak to zrobić? Ano, tutaj napiąłem sznurek dokładnie na przęśle, tak? I to samo zrobiłem na ostatnim przęśle, czyli też zagiął się na przęśle. Więc sznurek jest napięty, więc na pewno jest równy. No i teraz widzimy. Tutaj przęsło dotyka sznurka, nie przesuwa go, ale dotyka, więc jest idealnie. Ale na przykład tutaj, to już przęsło jest pół centymetra od sznurka oddalone, co oznacza, że trzeba będzie przesunąć przęsło, żeby dotykał sznurka. To samo dzieje się tutaj, ale tu już mamy o centymetr prawie oddalone przęsło, więc sporo trzeba będzie przesunąć. I w ten sposób robimy równiutką linię. Oczywiście trzeba sobie ustalić tak, bo pierwsze przęsło jest ustalone, ale ostatnie, które robimy, też musi być ustalone w miejscu, które powinno być bardzo konkretne, bo się może okazać, że ostatnie przęsło jest totalnie przesunięte i my wszystko robimy do krzywej linii. Tak? Także pierwsze, ostatnie trzeba w miarę wyznaczyć, a środkowe po prostu dzięki sznurkowi ustawią się same w linii prostej. Reszta to oczywiście jeszcze góra, dół, czyli poziomica i podsypywanie odpowiednio ziemią, żeby umieścić wyżej, niżej. Zresztą zobaczymy, jak z pierwszym mi poszło, bo już coś ustawiałem. Proszę bardzo. Jak widać, jest idealnie. Ale drugie na pewno już będzie opadać, bo drugiego nie podnosiłem. Proszę. I od razu widać, że trzeba sporo tutaj jeszcze podnieść. Ale pierwsze już będzie podniesione. No i tak trzeba poustawiać wszystko.
Ale szklarnia się okazuje, że jak już się założy poliwęglan, to jest tak kurde sztywna.
Faktycznie.
No. Słuchajcie, ona się jeszcze się kiwała troszeczkę. Agatka będzie sprawdzać teraz. Jeszcze się kiwała, a teraz już nic się nie kiwa. W ogóle nie ma żadnego ruchu. Nie?
No.
Trzeba mocnej siły użyć, żeby... Aż mnie korci, żeby tu się powiesić i sprawdzić, czy ten... Ale może nie będę już sprawdzał.
Nie, ty może.
Ja trochę ważę.
Ja bym mogła.
Tak? No to dawaj, skakuj na górę i złap tą rączkami. Dawaj, dawaj, zróbmy test. No, test agatkowy. Jest! <laughs> Udało się i szklarnia żyje.
Na pewno 40 parę kilo obciążenia wytrzyma.
Ja się może nie będę wieszał, ale no dobrze, to mamy nieźle. Znaczy na pewno jak od góry będzie obciążenie, nie? Na poliwęglanie to dużo więcej wytrzyma. Wow, patrzcie, jaką my mamy tęczę tutaj w tym. W szklarni, w cieplarni właściwie. Jaką mamy tęczę, proszę bardzo, proszę bardzo. O, a tam tylko słoneczko. A tu piknie.
Naprawdę wyszła nam fajna, porządna szklarnia, z której bardzo się cieszymy. Oczywiście wymaga to jeszcze mnóstwo tutaj pracy i wykończeń, zwłaszcza z zewnętrznej strony, ponieważ tak to wszystko jak tutaj nie będzie wyglądało, tylko jeszcze tutaj ładne będą ścieżki, ładny jakiś podest będzie. Tak wygląda od drugiej strony.